Cześć kochani, witam was w kolejnym filmiku, tutaj wasza truskawka i dzisiaj nagrywam wasz upragniony brother tag z...
Siemanko wszystkim!
Tak, zgodził się na to po tygodniu, znaczy w sumie mógł się nagrać wcześniej, ale tak jakoś wyszło.
Dobra, więc lecimy z pytaniami.
Pytania, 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 dawać mi pytania!
Okejka, więc pierwsze pytanie brzmi, ile macie lat? Co jest oczywiście wiadome, że ja nie podam. <laughs>
Yy, no ja tak trochę wstydzę się przyznać, więc yy, może też nie podam swojego wieku.
E, mogę po prostu powiedzieć, że jest ode mnie sporo starszy.
Tak, trochę dużo starszy i nie wypada mi teraz siedzieć tutaj na parapecie kiwając głową Pet Shopa, ale cóż, czegoś nie robi dla kochanej siostrzyczki, prawda?
E, no tak, tak. Jak siebie nazywamy? A więc ja mojego brata raczej po imieniu, chociaż czasem się zdarza, że takie...
Mhm, już nie udawaj, że jesteś taka grzeczna.
No tak, czasem się zdarza, że takie jakieś głupie przezwiska źle zrozumiane.
No może pochwal się tutaj swoim widzom, jak mnie nazywasz.
Nie?
No dobrze, no ja natomiast przezywam moją siostrę Ryśka, Ryszard, Ryś, a jak się zdenerwuję, to Leszcz.
Super, naprawdę super.
Zresztą ja ciebie też nazywam leszczem, więc nie ma się czego chwalić.
Co? Ty mnie nazywasz leszczem? Ja jestem leszczem?
Drażnimy się nawzajem. Jak? No oczywiście, że się nawzajem drażnimy.
Co? My się nawzajem drażnimy? Skądże? Przecież jesteśmy kochającym się rodzeństwem.
Mhm. E, no więc możesz ty pierwszy powiedzieć, e, jak ja ciebie drażnię.
Ależ moja kochana siostrzyczko, przecież ty nigdy mnie nie drażnisz. Spójrzcie, czy te oczy mogą kłamać?
Ta. Ta. E, ha, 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 no dobra.
A więc mój brat drażni mnie number one. Kiedy wchodzi do mojego pokoju i ja obrabiam jakiś filmik i cokolwiek on, se chce, on się chce zapytać, to mnie denerwuje.
Nieprawda? Nieprawda.
Prawda.
Nie, to...
Tak.
Nie, to fałszerstwa, obłuda, nie zgadzam się.
Tak.
Nigdy tak nie robię.
Nie, nigdy nie wchodziłeś do mojego pokoju spytać się o jakąkolwiek rzecz. Nigdy.
Oczywiście, że nie, mam swój pokój i tylko w nim przebywam, nie potrzebuję przychodzić do twojego. Żal.
Aha, czyli muszę się pogodzić z wersją, e, że mój brat nie odpowie na to pytanie i nie pozwoli mi samej odpowiedzieć, więc trzeba przejść do następnego.
Dawaj następne.
E, jakieś pamiętliwe kłótnie. No, w sumie nie ma jakichś takich bardzo pamiętliwych, takich, no wiecie.
Hmm, a mi na myśl przychodzi kłótnia, podczas której moja kochana siostrzyczka ugryzła mnie w plecy.
Jezu, ja miałam wtedy cztery lata, albo mniej.
Ej, okej.
Dobrze, i minęło już od tego zdarzenia trochę czasu, <laughs> ale ja nadal mam bliznę.
Co?
O, a ja na przykład pamiętam, jak mnie kiedyś zostawiliście z kuzynem samą na polu. Hm?
No naprawdę, straszna tragedia.
Macie takie same ubrania lub rzeczy? Nie wiem do końca, o co chodzi w tym pytaniu, bo w sumie na przykład mój brat nie nosi sukienek, okej. Na przykład.
Ja mogę powiedzieć od razu, że nie noszę takich obciachowych rzeczy jak moja siostra, więc odpowiedź brzmi nie.
Nie no, nosisz czarne skarpetki.
Ale nie w jakieś różowe kwiatuszki, okej?
Nie noszę w, róż- w różowe kwiatuszki.
A nie.
Przepraszam, różowe kwiatuszki to nosisz majtki, zapomniałem.
Oczywiście to wszystko jest kłamstwo, jeszcze raz kłamstwo i... i...
Prawda?
A skąd ty niby możesz takie rzeczy wiedzieć? E, dobra, nieważne, dalej.
Stare zdjęcia razem.
Oj, oczywiście całe mnóstwo. Mamy dużo wspólnych fotek.
E, tak, telefon, tablet, zdjęcia na lodówce, albumy, w ramkach. Dużo.
Na pierwszy rzut oka, jak ktoś patrzy na te fotki, może pomyśleć, że jesteśmy nierozłączni, ale tak naprawdę jest zupełnie inaczej.
Och, dokładnie tak. O Jezu, dlaczego musiało być to pytanie? Pytanie, niestety. Kto jest w czym lepszy?
Ojejku, no więc tak, moja siostrzyczka na pewno jest lepsza ode mnie w obrabianiu filmików na YouTubie, gdyż ja nie mam o tym bladego pojęcia.
A mój brat jest oci- oczywiście lepszy ode mnie w sporcie, co jest wiadome.
O, dziękuję bardzo.
Ponieważ ja nie jestem jakąś sporciarą, nie wiem, jak się to mówi, coś takiego.
Co oboje lubimy?
Ósme, co oboje lubimy? Tak, poczekajcie chwilę, dajcie nam się zastanowić.
Mm, to jest w ogóle coś takiego?
Ym, chyba jest. Yy, no, niektóre gry komputerowe, planszowe i może Kinect?
O, Kinect. Tak.
Tak. I no. I czasem chodzimy razem na spacery. Ale niezbyt często. Co cię denerwuje w siostrze, w bracie?
Nic.
Hm.
Absolutnie nic. Moja siostrzyczka jest najwspanialsza na świecie.
<laughs>
No oczywiście, że tak.
No dobra. I dalej ostatnie pytanko.
Już ostatnie pytanko?
Uwaga. Tak.
Okej.
Jakie mamy obsesje? Hem, hem. Nie wiem, czy mamy jakieś takie same obsesje w sumie, bo to, że ja na przykład lubię grać w The Sims cztery, że to jest teraz moja obsesja, to nie jest mojego brata obsesja.
Moja siostra na przykład obsesyjnie myje ręce.
O, ale to jest takie, no, dziwne.
No, dziwne, ale to jest właśnie obsesja, moja droga.
No, a ty oglądasz sport w telewizji obsesyjnie.
To jest pasja, nie
Sesja, przepraszam bardzo. Tak, tak.
Ym, kanał Eurosport, coś tam?
Serdecznie polecam.
I ogólnie to byłoby na tyle pytań. Jeśli masz coś ciekawego do powiedzenia, to powiedz to teraz.
Chciałem serdecznie podziękować do Truskawka L P S T V za to, że zaprosiła mnie do nakręcenia tego Brother Tagu oraz chciałbym pozdrowić wszystkich jej fanów na YouTubie. Buziaki, kochani!
No, tak, buziaczki!